Nagrywa się. No. Tu jeszcze jeden kolega uciekł, gdzieś tam się schował.
Przed kamerą.
O, tutaj jest. O, Darek się sypie.
To będzie twoja paperka?
Starszy jest, więc... Mamy pierwszego miedziaka, ale stan po prostu jest, no skromnie mówiąc, biedny. Tutaj nic nie wyczytamy niestety. Ale cóż zrobić? Tak czy owak fajnie w środku lasu. Taki ładny lasek. Mamy miedziaczek. Tam gdzieś chłopacy chodzą dalej. O, tu jest Darek. Tam gdzieś miga. Telefon go nie, nie chwycił. Gdzieś za drzewem się schował. O, widać go troszkę. No. By było. Śmigam dalej. Właśnie jestem w miejscu, w którym dawniej był domek. Musiało być gospodarstwo. Zaśmiecenie, nie ukrywam, że jest naprawdę spore. Mnóstwo akacji. Dom, o którym nie miałem żadnego pojęcia. Wszystko zalesione. Tam dalej widać gdzieś fundamenty, widziałem, za chwilę podejdę. I zaraz zaczną wychodzić takie dziwactwa. Wędrowałem, tu mam taką malutką akację. Że tak powiem, tak pozwolę sobie. A tu są pozostałości po e, dawnym słupie od prądu. Dosłownie pozostałości. Tu prawdopodobnie gdzieś był po drugiej stronie dom, budynek mieszkalny. Tu są jeszcze zagłębienia, widać po jak dawniej się kopcowano warzyw, kopcowało warzywa. O tak. Tak na tą chwilę się do Bartka zbliżam. Bartek jest dzisiaj głównym bohaterem tego przedsięwzięcia.
Głównym. Gównianym.
Głównym bohaterem.
<laughs> Drugoplanowym gównianym bohaterem.
Bo Bartek, Bart, Bartek, Bartek ma dzisiaj urodziny.
Tak.
sto lat w męczarniach z nami. <laughs> E, no i dostał wczoraj prezent.
No, rozdziewiczam go dzisiaj.
Taki. Taki znienawidzony przez większość poszukiwaczy Deus, a przez większość poszukiwaczy, którzy go nie posiadają oczywiście. Pozdrawiam ich serdecznie. Tutaj mamy taki duży samochód, bo jakbyśmy znaleźli coś dużego, nie? nie? To, to, to razu pakujemy, nie?
To żeby do sklepu podjechać, nie?
I liczymy, dzielimy się kasą, ile z tego zysku mamy, nie? Wiesz, coś porządnym przyjeżdżamy. Ostatnio jechaliśmy, też przyczepkę mieliśmy, ale była niepotrzebna. Długo, długo, długo nic. Kręcenie się. I mamy guziczek. Orzeł bez korony, czyli raczej wytwór P R L u. Ładnie z łóżkiem.
Co tam, Paweł, kopać? Co?
Chcesz jeden garnek?
A ile macie?
No dwa.
To się możemy podzielić.
Dostaniesz pół.
Znalazłem dwie monia, dwa moniaki.
O.
Wiesz.
No weź no się, pos, pospiesz się, bo się ściemnia.
Tak. <laughs>
Kurwa.
Ale wy mnie stresujecie.
Wszyscy oglądają. Będą aplauz albo śmiechy.
Mhm. No, na którą stronę to wlał? Dobra.
Harmonijka.
Harmonik.
Kawałek.
Drugi dziś.
No i ładnie się pożegnaj. Powiedz do widzenia.
Do widzenia.
Hmm, tam do koledzy daj rączkę.
Dziękuję. Dziękuję za możliwość kopania w urodziny.
Dziękuję.
Dziękuję.
No, sto lat w męczeniach z nami.
Tak, zmęczenia. <laughs> No.
<laughs> Ważne, że Darek się znalazł.
No.
<laughs> Się zgubił. <laughs> Marek uciekł. Dobra, nie ma go. O, ręka, ręka jest.
Nie mam mnie.
<laughs> Ręka jest. Dobra, my kończymy jak to w lesie. Może być wszystko i nic, nie?
No dokładnie.
A dzisiaj było tak sobie bardziej pod nic. No ale i tak bywa, nie? Następnym razem obiecujemy, że wyszarpiemy podwodny statek latający Ma- Macierewicza.
Tak jest.
Do Strzęka. No, ja tylko na chwileczkę, ja już jestem totalnie po kopaniu. Wracam do domu. Jeszcze na chwilkę z Darkiem sobie postałem, pogadałem. Piliśmy po kawie. Jak to w lesie, podsumując. Bartek pochodził sobie z nowym wykrywaczem. Dosłownie pochodziliśmy. Jak to w lesie może być wszystko i nic. Terenu jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. No ale szału nie było. Szału nie było, czasami tak bywa. Nie na każdym wyjściu nie wiadomo co wyskakuje. Trzeba uzbroić się w cierpliwość, być konsekwentnym w swoim działaniu i kiedyś przyjdzie wynagrodzenie. No. To było na tyle. Postaram się coś skrócić, chociaż już widzę, że parę filmów nagrałem. Myślałem, że nagrałem, a ja tylko zrobiłem zdjęcie. A wielka szkoda, bo chciałem wam parę rzeczy pokazać, niestety. Yy, teraz dopiero zauważyłem, dojeżdżając do domu, że jednak nie są to filmy. To jest tylko zdjęcie, więc pod względem operatora dzisiaj jestem kurde gamoniem. No. Więc dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że coś fajnego z tego skręca i do zobaczenia kolejnym razem przy następnym odcinku. Arka!